Głęboko ukryta w undergroundzie, schowana przed światem i światłem, w independentnej, ofowej, obskurnej niszy, zbiera się rada wyrzutków i niegodziwców.
Zasiądźcie panowie na tronach zniszczenia. Nie wszyscy się znamy, więc może będę przedstawiał po kolei. Iszlam Omega Fundamentalny, syn Osamy i włosa z brody proroka, twórca kolorowych akcji terrorystycznych, wspaniały kucharz. Co tam ostatnio gotowałeś, drogi przyjacielu?
Marines a la marinara w sosie z psa.
Ciekawe. A to Bum Bum, delikatnie lewicujący na jedno oko, dziecko Bakunina i Wandy Wasilewskiej. Nieoceniony specjalista od bombowych niespodzianek. Ostatnio także designer plakatów antyglobalistycznych. Powiedz nam, ile spaliłeś McDonaldów w tym tygodniu?
Trzy. A w zasadzie to nazywam się Bum Bum Jeb.
To bardzo ładnie. Siadaj tam. Witamy także naszych młodych specjalistów od multimediów. Zespół PFEK zajmują się propagandą antybabilońską w internecie. Co tam o waszego taty Zacharczuka?
Pipi? Koko. Ogólnie szaro.
Trochę się zburaliśmy po drodze. Możemy usiąść?
Tak, oczywiście. Zanim przejdziemy do sedna, chcecie się czegoś napić?
My poprosimy kompot.
Pani Magdo, kompot dla naszych gości. Zebraliśmy się tu po to, aby zniszczyć wielki Babilon.
Spalić Babilon! Spalić Babilon! Spalić Babilon! Spalić Babilon!
Ale żeby to zrobić, musimy pozbyć się tego sługusa Hedona, zaplutego materialisty, zgniłego jaja na miękko w czapce. Kapitan Europa musi umrzeć. Bum bum, ty wiesz, co masz zrobić.
Tak, proszę pana.
I Szlamo, pomożesz koledze. Zróbcie to z rozgłosem, żeby było o tym w dzienniku.
Tak się stanie.
Inshallah.
My spalimy go w fifce!
Nie, wy zhakujecie i zniszczycie stronę, na której chełpi się swoimi wyczynami. Zapiszcie, podaję adres www.kapitan.pl. Najlepiej załatwcie też webmastera. Jeżeli wszystko jest jasne, nie zatrzymuję was dłużej.